Cała na biało przychodzi Lewica, która proponuje czterodniowy dzień pracy. W wybranych firmach ludzie będą pracowali nie po czterdzieści godzin tygodniowo, tak jak jest to zazwyczaj na umowie na etacie, będą pracowali trzydzieści dwie godziny. Najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że podatnik <laughs> będzie dopłacał firmom, które skorzystają z tego pilotażowego systemu, które zaczną go wdrażać. Pracodawca, który zdecyduje się na taki program, będzie musiał albo zatrudnić osobę, która wykona dodatkowe obowiązki za osobę, której nie będzie o tych godzinach pracy, albo okaże się, że część z tych osób, które wykonują tę pracę, jest zbędna. Zadajmy sobie pytanie. Jeżeli pracujecie fizycznie w sklepie, w gastronomii, na magazynie, jesteście sprzedawcami, czy bez was zakład by sobie poradził? Jeżeli tak, dlaczego pracodawca w takim razie dalej was trzyma i dlaczego generujecie mu koszty? Z mojego doświadczenia jako osoby, która zarządzała biznesem, jak również pracowała w tym biznesie, poczynając od najniższego szczebla do najwyższego, w zależności od zakładu, gdzie miałem przyjemność pracować, to nie przypominam sobie, żeby prywatny przedsiębiorca zatrudniał kogoś na darmo. Natomiast w urzędach, gdzie programy zaczynają być wdrażane, pracownicy mogliby albo pracować w mniejszej ilości taką samą ilość czasu i zarabiać po prostu lepiej, albo urząd mógłby część tych pracowników zwolnić, pozostali dalej by pracowali tak jak do tej pory czterdzieści godzin, a my jako podatnicy byśmy za to mniej płacili.